Jestem tak zrelaksowana, że prawie zasypiam.
Nie rozleniwiaj się. Dziś mamy najważniejszy występ w życiu. Masz być gotowa.
Luzik, nasza liderko, z układem opracowanym przez ciebie i Gulię nikt nas nie pokona.
I to nie dzięki krwawej Mary i jej pracom.
Ona ma plan! Musicie w to wierzyć. Gil, unikasz mnie przez cały tydzień. O co ci chodzi?
Moi rodzice nie chcą, żebym się z tobą spotykał.
Ale dlaczego?
Ponieważ twoja rodzina pochodzi z morza.
Więc?
Ja jestem słodkowodny, to zakazane.
Chyba nie wierzysz w te bzdury, prawda?
Nie, ale moi rodzice tak i nie pozwalają mi się z tobą zadawać. Wybacz, Laguno.
Właśnie odebrałam pocztę.
Możesz położyć na łóżku, proszę? Jeszcze się szykuję.
Ja też.
Również.
Franki, Draculora. Ha? Dlaczego Draculora dostała list od mojego brata? Tylko przyjaźń, co?
Pierwsza złomglista Akademia.
Chodźmy podejrzeć konkurencję.
Tak, zobaczmy, jak wygląda układ drugiego miejsca.
Czy one...
To twoje ruchy? Zgadza się. Wasz układ naukowo opracowany, by wygrać w rękach wroga. Ciekawe, jak to się mogło stać.
Mój filmik!
Mówiłam, żebyś uważała.
Straszyceum różdżkę wygrać chce! Bardzo chce! Lecz niestety im to nie udało się!
Powodzenia! Przyda się wam.
To koniec.
Po tej całej mojej charówce. Naszej charówce.
A teraz Straszyceum.
I co zrobimy?
Możemy improwizować. Przypomnijmy sobie to, czego się tu nauczyłyśmy.
Jedyne, czego się nauczyłyśmy, to prace domowe.
Krwawa Mary jest geniuszem. Róbcie to, co ja.
Kleo, mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Tylko uwierzcie.
Wiedziałam, że macie w sobie coś wyjątkowego, moje ziemniaczki. Dlatego byłam dla was ostra, bo chciałam wyciągnąć co najlepsze.
Dziękujemy, pani Mary.
Gratulacje dla Straszyceum, zdobywców różdżki animuszu.
To jest najlepszy dzień w moim życiu!